Damian! Damian! A! Ty, ale kino. O chłopie. Siemanko mordeczki, jesteśmy znowu na stawie nad Źródlanej. A kurwa. Siemano mordeczki, pierwszy dzień ryb w tym tygodniu. Stoję na drzewie, obserwuję staw. Wschodzi słońce, temperatura wzrasta. Także zapraszam wszystkich na kolejny odcinek Projekt Fishing i pozdro, yo! Próbujemy, przyszliśmy dopiero. Woblerek, wędeczka. Także jesteśmy na rybkach, dzień kolejny tego tygodnia. Próbujemy na spinning. Pół godzinki ten staw, później lecimy gdzieś dalej. Zobaczymy jakiś ruch rybek. A właściwie to tylko przyszliśmy na rekonesans, zobaczyć, czy ktoś w ogóle tutaj jeszcze siedzi. Siemandero, kolejny wędkarski dzień przed nami. Jesteśmy na akwenie, jednym z lepszych w naszym rejonie. Ale niestety co? Niestety jajco. Nie ma brać, bo jeden rzut tylko. Trzeba rzucać. Jak to mówił Pleciona, za mało nad wodą. Co złapałeś? Ale pełny? Jak pełny, mogę odkupić. Ty to łapiesz niesamowite rzeczy. Żaby, czteropaki.
Siedzi, pa! Pierwszy rzut, pa! Dawaj, dawaj, dawaj.
Już myślałem, że metry.
Puściło?
Ja myślałem, że to rybsko.
Ja pierdzielę, ale jaja.
Już myślałem, że metrówa, bo takie branie. Jo, ale mnie kurde zlękło.
No jakby metrowa była.
O, to bym się zesrał. Ja bym tutaj przepłynął.
Trzeci szczupak metrowy.
Przepłynąłbym ten cały staw.
Sam bym z tobą skoczył, naprawdę. No ale co powiesz?
Powiem, że teraz to jest ten rzut.
Ten rzut? Dobra, musisz szybciej zwijać, żeby pod nie nie jechał. Znaczy zacząć zwijać, bo... Pokaż, bo coś jest nie tak.
To wchodzi. Myśmy raz jeszcze...
Haha, przyłów życia. Proszę, zobaczcie, co się dzieje. Pokaż. <laughs> Żaba się zahaczyła za woblera. Ale jaja, zaraz ją uwolnimy. Bidulka się denerwuje.
Nie.
Żaba.
Zatrzymam
Siedzimy sobie dalej na rybkach. Chillaucik teraz przy spławiczku. Młody, malutki łowca szczupaków rzuca sobie na blachę, wahadłówkę, gumę, woblery, killery i inne przynęty. Ja patrzę sobie na spławiczek i zobaczymy, może coś się uda uskrobać fajnego.
Ściągnęło gumę. Nie wiem, czy coś... Nie do tego coś chyba.
Co?
Mówię, że ściągnęło coś gumy. Albo ona jest taka...
No jest taka, że się rusza.
Ale nie, bo na początku sprawdzałem, to była mocno przylepiona.
No, czekaj, wsadzimy ją tu dalej, o taką. No, próbuj teraz. Ja też blachę. No, moje schodki jeszcze są. Hot dogi zimne pewnie, nie? Baja! Siedzi? Jest!
Ale to.
Przy brzegu walnął. Ale się cieszę. Baja, spokój.
Baja, nie skacz. Dobra, czekaj. Na tego woblera?
No, mówiłem. Baja, odejdź. Ale fajnie. Się tak cieszę. Uderzył tak fajnie. O,
A, mam zaraz pogryzie, czekaj. Czekaj, chodź go. A zaciskam mordę, czekaj. Ała. Czekaj, tu mam te.
ale tu uderzył dosłownie. Ale fajnie. Jest.
Uważaj na wędkę.
Wiem. O Jezu.
Wyciągnij tu szczypce, mam gdzieś w tej kieszeni.
Wypuszczamy go od razu. Jest?
Bo uderzony tutaj już go większy jakiś walił.
No.
Jest szczupaczek pierwszy. Malutkiego. Ale wypuszczę go. Będzie żył.
Wypuszczamy szczupaczka.
Będzie żył. Malutki bidulek. Poszedł. Uważaj na ten.
Jest, jest.
Co to jest za plecionka? Twoja?
Nie.
Dobra, gdzie jest moja wędka? A jak go prowadziłeś?
No powoli.
Cały czas, ale jednostajnie.
No i później i zapust i tak.
Ale jednostajnie, czy puściłeś? Bo widać, że właśnie uderzył, widzisz, że aż połknął. On pewnie płynął za nią. Jakbyś...
Ale fajnie, pierwszy szczupak.
Gratulacje.
Życiowa.
Ile miał? Ale miał z 30 miał.
30.
W okresie ochronnym zaraz hejtery napiszą, że nie wolno. Ciekawe, czy na kamerze będzie słychać, że siedzi.
Kozak.
<laughs> Czyli dał ci ten staw dobrze.
Normalnie oglądałem tam.
A za ci dał dwa okonie, zaraz szczupaczka pierwszego. To będzie 50, tak będzie na majówkę. Nie ma opcji. Także mój braciszek złapał pierwszego szczupaka w swoim życiu na spinning. Zresztą w ogóle pierwszego, ale na spinning, także bardzo się cieszę. Co prawda jest okres ochronny. Mówię otwarcie, tak żeby wszyscy wiedzieli, żeby nie było, ale szczupaczek wrócił cały i zdrowy do wody, pełni sił, troszeczkę się pokaleczył, bo połknął dwie kotwice. Uderzył mocno, widać, że jest głodny, ale będzie żył na pewno. Widać było na nim ślady uderzenia po jakimś większym szczupaku, co ciekawe.
Poszedł. Fakt się schował. Gdzieś? Jak powiedz, złapałeś dwa pierwsze szczupaki w swoim życiu na spinning.
No fajnie, mieliśmy iść na okonie, złapaliśmy szczupaki, ostatnio poszliśmy na szczupaki, złapaliśmy okonie. Fajnie.
Szczupaki jeszcze chyba nie wytarte, co? Bo drugi było widać, że jeszcze brzuszek pełny.
No. Życiówka.
Także szybko wróciły do wody.
<laughs> Życiówka. No. Jeden tylko połknął przynętę grubo.
Przyłów się trafił, ale cieszę się bardzo, że są, nie?
Tak. No pierwszy szczupak, znaczy dwa pierwsze szczupaki.
Dwa pierwsze szczupaki, ostatnio okonie, ale to nie pierwsze, a teraz się trafiły szczupaki. Pokaż na co jeszcze? Na co złapałeś?
Na to od Jacksona, wobbler, boleniowy,
Co? Od Jacksona wobbler, boleniowy, co ciekawe. Taki killer. <laughs>
killer, trafi do gabloty.
No i dobra, zarobiście. To bierze coś?